I na naszych zegarach jest godzina, patrzę, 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 7:48. I teraz mamy połączenie z Trójmiastem, gdzie jest pan profesor Marek Szczepaniec, Wydział Ekonomiczny Uniwersytetu Gdańskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Zmieńmy politykę anty-COVID, chrońmy grupy ryzyka i uwolnijmy gospodarkę. To jest apel do rządu, który pan podpisuje, pod którym podpisało się już wielu wybitnych profesorów, lekarzy. Panie profesorze, co jest do zmiany? Jak powinien zareagować rząd, żeby przywrócić nam normalność, codzienność, którą pamiętamy?
Może zacznę od takiego ujęcia globalnego, bo mamy do czynienia z pewnym problemem, który jest niespotykany w historii gospodarki światowej. Mamy ponad 90% gospodarek na świecie, które są w stanie recesji. Zostały wprowadzone w ten stan recesji w wyniku działań, zaplanowanych działań przez rządy, oczywiście uzasadnionych w jakiś sposób epidemią COVID-19. Jakie są koszty tego typu polityki zablokowania tych gospodarek? Można oszacować te koszty, korzystając na przykład z danych Międzynarodowego Funduszu Walutowego, które dotyczą wzrostu zadłużenia planowanego w roku 2020. I ten koszt w skali całego świata to jest rząd wielkości 10 bilionów dolarów. Powtórzę, bilionów, <laughs> czyli 10 tysięcy miliardów dolarów. Takie będą koszty tego typu polityki. Oczywiście można powiedzieć, że ta polityka ochroni pewną liczbę istnień ludzkich, ale za kwotę 2000 razy mniejszą można by było na przykład zlikwidować problem głodu na świecie, czyli ochronić 8 milionów istnień ludzkich.
Rozumiem, panie profesorze, skąd kwota 10 bilionów? Jak to pan wyliczył?
Już mówię, światowy PKB to jest rząd wielkości 88 bilionów dolarów.
Jak to wyliczono? Rocznie.
Dane IMF-u dotyczą wzrostu zadłużenia. W różnych państwach różnie to będzie wyglądało, od kilku do nawet dwudziestu kilku procent PKB. W największych gospodarkach amerykańskiej to może być rząd wielkości ponad 20% PKB. Czyli w samych Stanach Zjednoczonych koszt takiej polityki to będą 4 biliony dolarów. To są gigantyczne pieniądze i teraz pytanie, czy te pieniądze nie można by było <laughs> inaczej wykorzystać. No tak jak powiedziałem, można by było ocalić przynajmniej 8 milionów istnień ludzkich w związku z likwidacją głodu. Można by było <laughs> wyeliminować ubóstwo na całym świecie. Czyli polityka jest niezwykle kosztowna, a nie przynosi efektów. Mamy do czynienia z bardzo niekorzystnymi skutkami gospodarczymi. Według Międzynarodowej Organizacji Pracy zagrożonych jest około 700 milionów miejsc pracy na całym świecie.
To tak tyle ujęcia globalnego, a teraz może przejdę do sytuacji, którą mamy w Polsce. Mamy najnowsze dane GUS-u. GUS co miesiąc prowadzi takie badania, testy koniunktury. No i co wynika z tych badań? Wynika, że bardzo wiele przedsiębiorstw w Polsce jest zagrożonych. Ich byt jest zagrożony, może dojść w ciągu jednego miesiąca do upadku 1/4 firm działających na przykład w branży gastronomia i zakwaterowanie. W innych branżach może upaść około kilkunastu procent przedsiębiorstw. Warto pamiętać, że w Polsce zdecydowaną większość miejsc pracy tworzą tak zwane mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, czyli sektor MSP. To są przedsiębiorstwa, które generują największą część dochodu narodowego, które generują też największą część zysku brutto w gospodarce. I te przedsiębiorstwa są przede wszystkim zagrożone. Jeżeli taka polityka będzie dalej prowadzona, to tak jak powiedziałem, w ciągu jednego kolejnego miesiąca może dojść do zapaści w sektorze małych i średnich przedsiębiorstw i może zniknąć przynajmniej kilkaset tysięcy kolejnych miejsc pracy.
To są bardzo niepokojące dane i na pewno bardzo też niepokoją naszych słuchaczy i nas.
Tak.
Panie profesorze, kto zyskuje globalnie najbardziej na tych rozwiązaniach, na tych likwidowanych miejscach pracy, na tym zadłużeniu?
No, <laughs> bardzo ciekawe pytanie. No, można prześledzić przepływy pieniężne, jakie mamy na świecie i można się zastanowić, kto korzysta. No, na pewno skorzystają instytucje finansowe. Te instytucje finansowe będą mogły w łatwy sposób wytworzyć pieniądz, który wykorzystają do przejęcia aktywów. Tak się stało w roku 2008 i 2009 w Stanach Zjednoczonych.
Ósmym, tak. Mhm.
W Stanach Zjednoczonych około 8 milionów gospodarstw domowych w ciągu 2 lat straciło domy. No do kogo trafiły te domy?
Czyli kilkanaście milionów ludzi, tak. I te domy trafiły do...
Tak, do instytucji finansowych, które, no, wiemy już z perspektywy czasu, że były odpowiedzialne za ten kryzys. Wprowadziły na rynek tak zwane toksyczne aktywa powiązane z rynkiem hipotecznym, subprime, czyli instytucje, które jakby wywołały tamten kryzys, no najwięcej skorzystały, bo przejęły aktywa gospodarstw domowych, przedsiębiorstw, szczególnie tych małych small biznesów w Stanach Zjednoczonych. Czyli takie istnieje zagrożenie, że skorzystają instytucje finansowe.
Czy podobny scenariusz właśnie, czy podobny scenariusz możemy mieć teraz, kiedy Skądś pojawił się wirus, który wszystkich nas wystraszył.
Tak. Tak.
No i właśnie, czy te instytucje finansowe, tak jak pan powiedział, nie powtórzymy tego, co było 12 lat temu.
To znaczy istnieje takie niebezpieczeństwo, że sytuacja się powtórzy. No, zagrożonych, tak jak powiedziałem, jest wiele set tysięcy miejsc pracy, przynajmniej kilkadziesiąt, jeżeli nie kilkaset tysięcy przedsiębiorstw może mieć problemy finansowe w Polsce.
W Polsce, mówimy o Polsce cały czas teraz.
Teraz mówimy o Polsce, tak, więc to jest skala jakby zagrożenia.
Mhm.
Co można zrobić, żeby ten problem rozwiązać? No nie ma innego wyjścia, tylko trzeba ratować te przedsiębiorstwa. Trzeba zapewnić tym przedsiębiorstwom płynność, ponieważ no, tutaj jakby rząd całą politykę prowadzi, no powinien zapewnić środki finansowe dla przedsiębiorstw z gastronomii, z zakwaterowania, z transportu, z handlu, dla wszystkich przedsiębiorstw, które tracą w wyniku takiej, a nie innej polityki.
Rozumiem, panie profesorze, mówi pan zapewnić środki, ale te środki znowu będziemy zapewniać poprzez zadłużanie. Czy nie lepiej to odmrażać, te części gospodarki?
Tak. No zaraz, zaraz, zaraz. Mówimy o tym momencie, kiedy te przedsiębiorstwa powiedzmy są na granicy
Mhm. Bankructwa, tak.
bytu, bankructwa. Czyli w tym momencie trzeba im pomagać. Natomiast jeśli chodzi o samo odmrażanie gospodarki, to oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, w skali globalnej polityka lockdownu generuje większe koszty niż zapewnia korzyści. Czyli mamy najdroższą możliwą politykę, która przyczynia się do ogromnych szkód nie tylko gospodarczych, ale ogromnych szkód też zdrowotnych. Co teraz obserwujemy? Wzrost zgonów związanych z brakiem dostępu do służby zdrowia.
To są te niepokojące, tak.
Czyli polityka powinna być zmieniona w kierunku zupełnie innym, czyli odmrożenie gospodarki, zapewnienie pomocy wszystkim tym, którzy stracili na dotychczasowej polityce.
Mhm.
No i zmiana powinna nastąpić też w kwestii no jakby takiej przyszłościowej, czyli zwalczania samego wirusa, prawda? Czyli powinno się iść w kierunku leków, w kierunku lepszej opieki medycznej, w kierunku zwiększenia odporności całej populacji, a nie w kierunku szczepionek.
No właśnie, to jest kolejny bardzo ważny aspekt, deklaracja Great Barrington, której pan jest sygnatariuszem. Teraz nowa deklaracja także pojawiła się na stronie avaaz.org, petycja obywatelskiej.
Tak.
Tam jest ten punkt cały czas podkreślany, że potencjalnie dostępne szczepionki są nowe, eksperymentalne i to oznacza duże i wysokie ryzyko dla wyszczepiania całej populacji.
Mhm. Mhm.
Jak się pan do tego odnosi?
Powiem tak, ja nie jestem lekarzem, tylko jestem ekonomistą, więc mogę z punktu widzenia ekonomicznego się wypowiedzieć, patrząc na to, co się dzieje na przykład w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone Są teraz na pierwszym miejscu w statystykach Worldometers. Tam odnotowano 13 milionów zachorowań czy zakażeń, 273 tysiące zgonów, to są dane z wczoraj, i to jest kraj o największym wyszczepieniu przeciw sezonowej grypie na świecie. To jest kraj, w którym szczepi się w ciągu roku sto kilkadziesiąt, w tym roku prawdopodobnie będzie 190 milionów osób. 190 milionów osób jest szczepionych, w poprzednich latach 180, 170 milionów. I mimo zastosowania takiej polityki, czyli masowych szczepień, problem grypy wcale nie zniknął. Są dane dostępne CDC, każdy z Państwa może sprawdzić na stronie CDC obciążenie jakby grypą i okazuje się, że z roku na rok mimo tych masowych szczepień przybywa przypadków zachorowań, wizyt w gabinetach lekarskich, hospitalizacji i zgonów. Rekord osiągnięto w sezonie grypowym 2017-2018. To było 810 tysięcy hospitalizacji, 61 tysięcy zgonów. Czyli ta polityka z punktu widzenia, powiedzmy, ekonomicznego nie sprawdza się.
I jeszcze tutaj bardzo ważny w sprawie zdrowotnych, ale ja tylko chcę zwrócić uwagę państwa i pana profesora, już kończąc naszą rozmowę, że firma Pfizer, która została okrzyknięta tym liderem i która ma największe osiągnięcia, jeżeli chodzi o szczepionkę na COVID, przypomnijmy, 8 lat temu zapłaciła 14,5 miliarda odszkodowań za fałszywe promowanie leków w Stanach Zjednoczonych, a 2 lata wcześniej, w 2009 roku, największy na świecie koncern właśnie farmaceutyczny Pfizer przyznał się do winy i zapłacił 2,3 miliarda dolarów kary za to, że promował przyjmowanie swoich leków w sposób niegodny z ich właściwym przeznaczeniem.
Nie jestem w stanie się wypowiedzieć z punktu widzenia medycznego.
Więc jest to firma, która miała ogromne problemy i oszustwa na naprawdę na gigantyczną skalę.
Znaczy, jeżeli mogę tutaj coś dodać, jedno zdanie.
Komentarz już na koniec, tak.
Jest taka baza amerykańska, nazywa się Violation Tracker. Każdy z Państwa może skorzystać z tej bazy, zobaczyć, jakie kary nałożono na różne firmy, na banki, na firmy farmaceutyczne, motoryzacyjne, paliwowe, za różne
Jeszcze raz strona, panie profesorze.
przestępstwa. Violation Tracker. Violation Tracker.
Dobrze, dobrze.
Jeżeli wpiszemy w Google, możemy sobie potem sprawdzić każde przedsiębiorstwo, między innymi Pfizera.
Mhm.
Tam ta suma kar jest troszeczkę niższa niż pani powiedziała w pierwszym zdaniu, ale faktycznie te kary sięgają miliardów dolarów.
Takie informacje w polskich mediach można znaleźć, jeżeli chodzi o te odszkodowania To i tak są duże sumy i ogromne kwoty i tak.
Tak. To są ogromne kwoty i to dotyczą nie tylko firmy Pfizer, ale też innych firm szczepionkowych, czyli GlaxoSmithKline, kolejna firma Johnson & Johnson, AstraZeneca. Wszystkie firmy te farmaceutyczne w ostatnich 10 latach dostały kary sięgające od kilkuset milionów dolarów do kilku miliardów za wprowadzanie na rynek albo nieprzetestowanych leków, albo na rozszerzanie zastosowań tych leków. W większości przypadków kończyło się to bardzo źle dla pacjentów zgonami.
I tutaj tak, panie profesorze, na pewno jeszcze będziemy mieli okazję na antenie porozmawiać. Debiut radiowy, pan profesor Marek Szczepaniec, Wydział Ekonomiczny Uniwersytetu Gdańskiego. Pozdrawiamy Trójmiasto, pozdrawiamy morze, bardzo serdecznie dziękujemy.
Pozdrawiam Państwa.
To ważne informacje, cenne informacje, a jeszcze cenniejsze i jeszcze świeższe ma Adrian Kowarzyk za kilka chwil.